Siemanko wszystkim. Przy poniedziałku. Pogoda się w miarę utrzymuje, nie? Ciepło jest. No ale co, deskuję resztę tego dachu. Tu nam została ta strona. Od strony podwórka, tu zza garażu. Tam mam oka przycięte, w sumie dodeskowane. Tu na okno zostawione, także deskuję sobie teraz z góry, także mam tutaj miejsce zostawione, deskę ominiętą, żeby sobie stanąć. Co 1,5 metra czy ile i można by działać. Jednak zamówiłem sobie tą gwoździarę gazową. Jeśli ją testuję. Tak, jakaś tam chińszczyzna z baterią. Żadnej reklamy produktu nie ma. No dalej. Tu są naboje. Poczekaj. Nabój gazowy. Nawet nie wiedziałem, już się nie interesowałem tą gazówką. To normalnie jest ten propan. I przy naduszeniu gaz idzie do zbiornika tu i iskrownik jest, jak klawisz nadusisz, wybuch robi. Także tam zwykła chińszczyzna, ale drogo. Z najtańszym, jaką znalazłem, 1400 zł bez naboi. Max gwoździe 90. Tam na powietrze co mam, no to setki, nie? No i tak wam powiem, no gdzieś tam strzelałem kiedyś. Szwagier miał czy ktoś. No pewno 90 wchodzą całe. Uważam, że no nie ma tego przewodu, nie trzeba się męczyć. Zobaczymy, jak to długo pożyje. No, do tych trzech dachów w ciągu roku, czy nieraz jednego to w zupełności wystarczy. Nieraz jakiś może szalonek zbić coś przy ścianie. No wiadomo, do betonu to się nie nadaje, bo to są tam specjalne sadzaki jakieś tam inne, nie? Na krótkie gwoździe stalowe. No tam dopiero dodeskujemy te pół metra. Jak będziemy łatować, no bo inaczej się nie wejdzie, bo tam było deskowane z rusztowania. Także dzisiaj zamykamy to i jutro się biorę za membranę od strony garażu. Dobra, idę na kawę. No tak jeszcze może tu dogram, że w piątek tam opędzlowali ten przód wtedy, co? Tak, w piątek, czy to w czwartek było? Czwartek, piątek? Te dni mi się gubią. Co podawałem te pustaki.
Max, no wiemy, że dobra muzyczka to to, czego wam na pewno przy poniedziałku potrzeba, ale naszej reprezentacji potrzeba trenera, selekcjonera.
Także no mówię, ogólnie kończę tam to deskowanie. Dzisiaj kumpla nie ma, także ścianki troszkę pokazywałem tutaj te na dole to już jest ogarnięte.
Już jutro Cezary Kulesza, prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, ma ogłosić to nazwisko, na które wszyscy
I u góry mamy, zrobiłem tutaj ten główny szczyt.
No i kumpel tam postawił ścianki w... Co tam będzie? Garderoba. No i tu garderobę. Że to jest jakiś pokój. No i tu taka garderoba. Jest postawiona działóweczka. Zostały już te kominy do zrobienia. Możemy to już w sumie odyskowane. Tam musimy dobić na kolejnicy, bo nie będzie zostawiane wentylacji. No, także to cały dół praktycznie mamy. Jeszcze się zastanawiam, chyba że ktoś podpowie. No bo tamte płatwy, wiadomo, na szczycie się wspierają na tym, tak samo jak te. Tu są skręcane do tych płatwi. No to wiadomo, będzie ten filar jeszcze postawiony. Ja się zastanawiam, czy może jakieś poduchy zrobić, podeprzeć te płatwie na tej ścianie nośnej. Ogólnie tego w projekcie nie ma. Jest tylko na szczytach. Może by to troszkę odciążył ten dach jeszcze, jakby go tu powiesił, na jakiś poduchach by wylał. Lub ewentualnie wymyślenie, tam jest chyba z 30, 20, chyba 6 centów zostało. No może przemurować i dechę podłożyć. Albo wylać poduchę po prostu. Nie wiem, w sumie to jest niepokazane, no i tak się zastanawiam, czy tutaj podpierać, czy on się znowu nie pognie jakoś inaczej ten dach, jak jest tak w całości wisi. Czy lepiej to zostawić tak jak jest. No, dzisiaj kolega nie dotarł. Choruje po dniu dziadka i babci, bo dzwonił. Także jutro będzie startował. Kibelek tu. Pralnia. Tak tam było mówione. Że ja tu w sumie dzisiaj... No co, no został mi ten trójkącik. Został ten trójkącik i praktycznie no zostały te okapy z przodu. To sobie zostawimy.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy znów gra z mBankiem.
Nie młody? Będziemy walczyć. Będzie bić dechy. Koślawe te dechy. A jeszcze muszę zadzwonić do hurtowni, bo coś nie odbiera. Jeszcze te dwunastki przywiezie. Się okazało, że dwie palety dowiezie dwunastki. No bo tak jak mówiłem, poszły na podmurówkę. Przed kształtką, przed tym, przed wieńcem. No ale 3 zostały 24, to to zwracamy. Przywiezie dwie dwunastki. I jakoś to będzie. Dobra, idę na górę.